Poznaliśmy termin i miejsce długo wyczekiwanych derbów Tarnowa. Wydział Gier Tarnowskiego Okręgu Związku Piłki Nożnej poinformował, że finał Pucharu Polski na szczeblu Tarnowskiego Okręgu Związku Piłki Nożnej odbędzie się 20 kwietnia na stadionie Tarnovii przy ulicy Bandrowskiego 8 w Tarnowie. Ostatni mecz tych drużyn rozegrany został w ramach czwartoligowych rozgrywek 15 kwietnia 2006 roku. Obecnie trwają rozmowy organizatorów, czy mecz powinien zostać rozegrany przy udziale publiczności. Do sprawy wrócimy w jutrzejszym wydaniu Sportu. W Tarnowskiej Lidze Futsalu za nami już 21. kolejka. W pierwszym meczu Grupa Azoty PROREM pokonała Gryf Borzęcin 3-0. W drugim spotkaniu drużyna Topicar Autoczęści wygrała 3-1 z AFT MPEC. Remisem 2-2 zakończyło się spotkanie Panoramy GSM z LechTorpedą. Taki sam wynik padł w meczu Westa Tar-Sped kontra Vitasport Rock N'Roll. Na koniec Westovia Okna Pawłowski pokonała 4-1 z Pawmar. Poznaliśmy już także pierwsze rozstrzygnięcia. Mistrzowskiej korony już nikt nie odbierze Panoramie GSM. Z ligi na pewno spadnie za to Lech Torpeda. Szczegółowa relacja z 21. kolejki już dziś w programie Futsal w Tarnowie na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska.